Cześć, z tej strony Franek. A dziś gramy w Bugsnax. No i... Wielka Margarita!
Biografii
Wow. Okej, spadliśmy z statku. No to idźmy przed siebie. Skaczmy. Kucajmy.
Wow.
To były chyba frytniki. To były jakieś mini Among Usy.
Zasady na
Albo w ogóle jakieś szwendające się pająki. O, most. Pobiegnijmy. Lepiej pobiegnijmy. Okej. Co to tutaj? What? Co to są? Co? Wielka Margarita.
Wielka pizza Margarita.
Wow! Wielka Margarita tam była.
O!
O nie, o nie. Game over. Sorry za drugi dzień, dźwięk.
Game over sam początek.
Miałem problemy tylko.
Greetings! I am Lisbeth Megafig, intrepid explorer, seeker of the unknown, hunter of undiscovered creatures.
Sam początek. No jeszcze, no jeszcze przed pójściem w stronę e, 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 światła w tunelu mamy nagranie.
And she's a real joker. <laughs> Eckabel, stop.
Serio? Od razu przed użyj zobaczeniem światła w ciemnym tunelu mamy nagranie.
What? The people deserve to know. You're the only one who gets to know. <clears throat> I'm Lisbeth, and I have made an incredible discovery here on Snaktooth Island.
Serio?
But this is more than a mere expedition.
Nagranie.
My followers and I have started building a new community here.
Nagranie, jak my wpadliśmy na kamień.
Construction of our settlement is well underway. What draws us so far away from civilization?
Co? Dziwne.
What discovery could tempt us to start a new life in the untamed wild?
Dlaczego? Dlaczego musi być nagranie w tym momencie?
Bugsnax! They're the most delicious thing in the world.
Ja chcę zacząć już rozgrywkę.
You haven't lived until you've tried one.
Ja chcę zacząć rozgrywkę.
<laughs> It's true. Half bug, half snack. There's nothing quite like 'em.
Ja już chcę grać.
There's one now. I got it. I got it.
Growu.
Ugh. Ouch.
A.
Ugh. Good effort, Filbo.
A.
As for you, I'm sure you're wondering why I've sent you this film.
Czyli od razu film się przewrócił.
I've read your work, The Shadow of Grumpfoot, The Secret of Soylent Grump, stellar pieces of journalism.
A ten to jest jakoś zbyt mocno umięśniony. Okej.
Like me, you have a passion for discovering unknown truths.
Okej, nadal gada.
And also like me, few truly recognize your talent.
Mnie za bardzo to nie obchodzi.
You are just the Grumpus I need to share my story with the world.
Okej.
I've sent you a map to our settlement.
Więc musimy poczekać, aż to nagranie się skończy.
Come to Snaktooth Island. Together, you and I will share the incredible tale of Bugsnax.
Mam nadzieję, że skończy się bardzo szybko.
Okej. Gdzie jestem? A. Ka Każda dyrektorka w...
Zajmie się
Każda dyrektorka...
każda
Nie. Okej, sprawdźmy.
I had to
O nie.
You're all ready. Now you're Remember that
A. Hmm. Okej.
Say you get now get going.
Okej, mówiła do mnie trochę. Nie wiem co, w sumie trochę. <gasps> Truskawnik!
Już pierwszy mój milion mam.
Bugsnax! O, biegnijmy. To jestem ja, jak zbyt dużo zjem jedzenia. To jestem ja. Leżący, kiedy się najem.
Jako
To jestem ja.
chyba
Siema, Fifi. Jesteśmy chyba braćmi, razem jesteśmy niebiescy. Fifi?
może
Fifi, potrzebujesz tego słodkiego truskawnika? A, przeskanujmy go. Hmm. Truskawnik. Uwielbia czekoladę. Bardzo prosty robal. Zobacz, jak się porusza. Hmm. Wi- widzę, jak się porusza. Fifi, mam, mam twoje e, rzeczy z, właśnie z truskawnikiem, Fifi. Okej, Fifi. Złapmy tego Bugsnaxa. Fifi. Co mam robić? A, chować się za kamieniem. Fifi. A, jest Bugsnax. Teraz idziemy do Fifi. Jesteś tym, co jest.
jesteś
Jesz. Jesteś tym, co jesz.
twoją
Jesteś tym, co jesz.
This?
A to...
Anywho, I'm scope cover.
A, nie mam słów na twoją rękę. Już kompletnie nie mam.
Scan and plan, I always say.
Okej.
potrzebuję.
Okay. Musimy znaleźć trzy Bugsnaxy. Hmm, he... Hewka karotowa uwielbia jakiś tam sos. Reszty nie... Y, y, y. O ty! O ty, oddaj mi to. Oddaj. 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 Oddaj to. Ja myślałam. Oliwka zielona. Uwielbia ser.
Oż ty.
<clears throat> Dlaczego ja sam sobie pomijam dialogi?
Rodzaj
Siema, truskawnik. Szukam innego sposobu niż zniszczenie pułapki.
Hej! Hej, oliwko!
Oliwko bym...
Oliwko karotowa!
Po prostu zniszczymy. Nie będziemy próbować. Hewka karotowa.
Teraz to ktoś wyłączy
Nawet nie zdążyłem przeczytać opisu. Mm. Hewka karotowa. Nowy Bugsnax.
karotową.
Chodź, truskawnik. Chodź. Chodź mi tutaj. Chodź. O, mamy truskawnika. Okej. Chodźmy. Chyba w Bugsnax się zbiera burza. Albo to u mnie się zbiera burza. Okej. Oliwka. Znowu mi przed chwilą ukradł. O ty, oliwko, i się raz mi ukradniesz, a, a będę cię nazywać niemiła oliwka. Albo oliwka oliwkowa. Albo oliwiak. Okej, daj mi.
Jest.
Nie wiem, czy na tej e,
Okej.
trójkątnej nodze będzie ci się dobrze chodzić, Fifi.
Się na pewno ciężko wstawać.
Okej, Fifi, podążamy za tobą.
Gdzie jest mój dom?
Raczej to ty, Fifi, za nami.
On wylądował na
Rozwal tego krzoka. Rozwal krzaka. Fifi.
Hey, buddy, I'm supposed
Fifi. Przestań rozmawiać. Jesteś, rozwalił krzaka.
through here. Yeah.
On ma super siłę. Truskawniki są super silne. A, Ewka i truskawnik. O, siema.
Hey, Wambus.
A przed nami Wambus Bambus.
That's not don't sure though.
Okej.
Without losing.
Uh,
Macie dys- dyskusję? Chyba się nie lubicie. Wambus Bambus. Nie.
Daj mi ketchup.
Nie. O nie!
Oż ty! Oż ty
Dlaczego wrzuciłeś Wambus...
There's a pen set up nearby. Take my sauce
Wamb... Wamb... Wambus?
to lead the bunger over yonder.
A, mam zaprowadzić tego burgerka tam. Zab. Zwab.
Zwab hamburgera do zagrody. Okej. A. Hmm. Bugsnax. Więc... A. Nie przemyślałem tego. Mogłem zabrać jeden ketchup nawet. Jeczy. Jęczy. Jęczy. Dlaczego Filbo, Filbo nie możesz powiedzieć: o, jestem zmęczony. Nie chce mi się wstawać. Bugsnaxowe ciało to utrudnia.
Thanks, stranger.
Łambus bambus. Ja chcę sprawdzić, co się dzieje z Fifim. Łambus bambus. Dlaczego ja znowu ten ketchup zbieram? Przecież mogę...
Ugh, happy.
E, Filbo?
So, uh...
I'm sorry, stranger.
Fifi?
I know. Well, I'll be. Let's start with.
Wróć do Łambusa Bambusa. A, złap jedną sztukę Bugsnaxa frytnika. Frytnik.
Frytniki.
Okej. Więc...
Frytnik.
Więc... Więc chodźmy po frytnika, które stanąłem sobie. Okej. Więc... Chodźmy i zbierzmy frytnika. Okej, frytnik. No, no chodź tutaj.
Jednak.
Jest! Mam cię, frytnik. Frytnik! Nowy Bugsnax.
Mmm, nice. Those pests figure out how.
Frytko, <laughs> frytkowa noga. Łambus, bambus. Byle żeś nie miał frytkowych kiedyś całkowicie nóg. Bo że, że się nie stał frytką. Życzę, życzę ci, łambus bambus, żeś nie był frytką. Chodź. Burger. Uwielbiasz ketchup.
No rozwal to. Hamburger. Szaszka. Szyszka ba. Okej. No i co tutaj będzie? O, kolejna szaszka. Szyszka ba. Szyszka bug. Szyszka bug sna... Szyszka bug snags. Szaszka bug snags. Znaczy Bugsnax. Szasz. Szyszka ba, szyszka ba, szyszka ba, szyszka ba, szyszka, szyszka ba, szyszka ba. Okej. Łambus bambus. Mamy twoje szaszki. Łambus bambus. Mamy twoje szaszki.
All right, they're too wily for the trap, but if you can get them all used and vulnerable, scoop them right up and
Łambus bambus, jedz te szaszki. Łambus bambus, jedz te szaszki.
Jakie prawo
Łambus bambus. Chru, chr, kraboburgera mam ci złapać, powiadasz?
Ty!
No złapię ci. Dojdź do świata SpongeBoba.
Kabag!
Doing good, buddy.
Okej.
Hmm. <laughs> Trochę szaszka. Ułatwione mega złapanie szaszki. Filbo. Fifi <laughs> znaczy się. Chodźmy do bur- kraboburgera. Niczym z.
Bonjour!
Chodź kraburgeruś.
Bonjour!
Chodź kraburgeru.
Babą pan prawo burgery. Prawo burgery.
No, chodź tutaj.
Jest Kaszka.
Kruger.
that's
Chraburger.
this is back.
Ci pomogłem mi ten
Kraboburger raczej.
Well, I'm fixing to get my old garden growing again.
cały
You really need
You know.
Dlaczego bambus, bambus,
Łambus bambus.
Well,
dlatego chciałem, żeby ci pomogłem ten
hold on, I got this.
Pomóż nam przejść dalej.
Y'all just get along.
E, łambus, bambus.
Oh, yeah.
Okej, drzewo się zwaliło. Nakarmię cię kraburger.
Peter.
Like, oh my god, not it says right still. It also says
I.
Mefika. O, mm, nie chce mi się.
O
O, nie chce mi się gadać.
I love. I bet you've seen no big deal.
Befika. Nienawidzi Fifi i jakiegoś drugiego. Okej. Befika. Nie chcę z tobą, z tobą rozmawiać.
Musisz być samotna. Ja nie mogę gadać. Bierzmy jej.
Way to play.
Okej, bierzmy nasz dziennik. Okej, Befika. Wiem, o co tu chodzi. No i Befika, przejdź dalej. No, przejdźmy dalej. Ja potrzebuję... Okej. Okej. Okej, Filbo, Fidel, pa, pia. Filbo... Oczywiście nasz Wambus Troublenham. Wiem, dlaczego jest taki chamski dla Filpiego. Befika, Winkles, Glumpi. Okej. Glumpi nienawidzi. Okej, no i widzę, że przeszło dalej.
See, I have more. We'll have to come.
Glumpi, Slumber. Okej. No i tutaj są tylko wskazówki. No i możemy pogadać z tą Bewiką.
See ya.
Okej. No chodźmy. Czekaj. Dźwięk do chodzenia.
I'm good for I'm good for now. I'm good for now. Thanks.
Ale na trawie.
Goodbye, stranger.
Okej. Wambus bambus.
Let's get this over with then.
Wambus bambus. Wambus bambus. Filbo. Fifi. Otwórz, poproszę. Fifi. Okej. No i znak Fifi. Fifi. Ło.
Aha, to
Okej. Fifi. Więc za chwilę będziemy kończyć odcinek. Okej, przeglądajmy sobie, gdzie nie jest potrzebne. Okej. Snack. Snacksburg. Okej. Snacks hamburger raczej. Nic tutaj nie zrobię. To tajemnicze. Wow. Wow. Zrób się. Okej. Tam są jakieś lasy. I zimowa góra. To bardzo ciekawe. Ta gra całkiem fajnie się prezentuje, ma ładną grafikę i bym e, e, i, e, i powiem, że mm, kto by e, chciał sobie zakupić Bugsnax, to dobry pomysł, bardzo fajna gra. Jeśli umie się grać na, na, na padzie albo na klawiaturze. Okej. I chciałbym na tym miejscu zakończyć pierwszy odcinek z Bugsnax. Dzięki za oglądanie, pa! Zapraszam na następny odcinek. Pa!